No i patrz, i lipiec schodzi. A co ja ci powiem, ja dawno nie widziałam tej y, z drugiego piętra. Ja nie wiem, czy ona nie kojtnęła już czasem. Ona to dzieci miała? Syna. A no to widzisz, to pewno ją y, syn do domu starców oddał.
Dzień dobry!
Co to za kobita? No wiesz, Teresa, no pełno tych Jehowych chodzi po domach. A no widzisz, Teresa, i tak to jest. Matka dziecko całe życie chowa, tyłek podciera, proszę ja ciebie, a później o, weźmie taki i odda matkę do domu starców. No i takie masz podziękowanie. Szklanki wody ci nie poda. A rentę to by brali. No oczywiście, że tak. A mieszkanie to teraz wiesz, pewno wezmą i e, wynajmą, bo to ich mieszkanie było. No a jak? To tam pewno wiesz, synalek już kasę poczuł, proszę ja ciebie. Przecież to ładne mieszkanie ona, ona miała. No ile tam, dwa pokoje z kuchnią, no to ile to jest? No no policz sobie. Czekaj, trzeba by się Jaćki w tykonos zapytać, ona to by wiedziała. O, pa, idzie. E, pani Jadzio! Bo my się tak zastanawiamy. E, ta z drugiego piętra, ta no.
Komarowa.
No. E, my jej ostatnio w ogóle nie widzimy. Łomatko, jak to nie widzieliście? No przecież kiedy to z minutę temu przechodziła wam przed nosem. No co też pani powie, no to ona była? A no una, una. No i no una y, była w takim y, programie w telewizji, y, co ją całą zmienili, nawet zęby porcelanowe wstawili. No. No i kto za to wszystko zapłacił? No Mirka, no jak to kto płaci? Pan płaci, pani płaci. No tak, najlepiej widzisz, Teresa, taka to sobie pójdzie do telewizji i wszystko ma zrobione. A ty na N F Z czekaj, proszę ja ciebie, na zęby. No przecież proszę pani, na N F Z to ja na protezę pięć lat czekam. A ja z tą moją nogą to co ty myślisz? To samo. Ale Teresa, a, ale co ty myślisz? To jest wszystko po znajomościach. Przecież tamten jej mąż, to on pracował, proszę ja ciebie, tam gdzieś w ubecji, esbecji, znajomości ma. I co taka to sobie może zęby z porcelany robić? A ty czekaj w kolejce na swoje. Pff, i to, i to jest sprawiedliwość? To ma być dobrze na świecie, ja się pytam? Ależ oczywiście, że tak. Zresztą do czego to podobne? Gdzie na stare lata zamiast usiąść na dupie i siedzieć, to lota gdzieś po telewizjach. Się w głowie nie mieści. To wszystko przed końcem świata jest, ja wam to mówię.